Gość dnia.
Pora na audycję Gość Dnia. Dzisiaj w środę 28 października mam przyjemność gościć w studio Katolickiego Radia Diecezji Płockiej księdza prałata Eugeniusza Graczyka, dziekana dekanatu ciechanowskiego zachodniego. Witam bardzo serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry Państwu i Pani.
Od 20 czerwca w diecezji płockiej gości obraz Matki Boskiej Jasnogórskiej. Powiedzmy, przypomnijmy naszym słuchaczom, bo pewnie w większości to wiedzą, ale przypomnijmy, co to jest peregrynacja i skąd się wziął ten zwyczaj.
Peregrynacja to inaczej wędrówka, albo lepiej można powiedzieć nawiedzenie parafii przez obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Żeby wyjaśnić, skąd to się wszystko wzięło, trzeba troszeczkę może wrócić do przeszłości. 26 sierpnia 1956 roku, a więc dawno, dawno temu, prawie 60 lat temu, przeżywano 300-lecie ślubów Jana Kazimierza. Podczas tych ślubów, po zwycięstwie nad Szwedami, król Jan Kazimierz w katedrze lwowskiej złożył ślubowanie Matce Bożej, dziękując jej za zwycięstwo, bo właśnie klasztor jasnogórski stał się takim bastionem, gdzie właściwie załamała się potęga szwedzka. Właśnie złożył, wybierając Matkę Najświętszą, a było to 1 kwietnia 1656 roku, królową Korony Polskiej. No i rzeczywiście upłynęło 300 lat. Było to 26 sierpnia 1956 roku. Obchodzono 300-lecie ślubów króla Jana Kazimierza. Ksiądz prymas wtedy jeszcze był uwięziony, przebywał w Komańczy. Utworzył nowe, można powiedzieć, jakby śluby jasnogórskie, nawiązań do tamtych, ale w sposób jakiś, można powiedzieć, taki bardziej współczesny. No i wtedy wyniesiono obraz cudowny z kaplicy Matki Bożej Jasnogórskiej na zewnątrz. Nieśli ten obraz biskupi, zatrzymali się przy ostatniej stacji 14. Drogi Krzyżowej, przy bastionie Trójcy Świętej. Zwrócili się tym obrazem do wiernych, a było wtedy ponad milion ludzi z całej Polski. I generał prosił, żeby tym obrazem pobłogosławiono właśnie zgromadzonych. Cały plac i właściwie cała Aleja Najświętszej Marii Panny. No i było to wzruszające, ludzie płakali i wołali: Matko, zejdź do nas, Matko, kochamy Cię, Matko, nie opuszczaj nas.
No i po tych uroczystościach, które przeszły oczekiwania właśnie nawet samych biskupów, czy też Paulinów Jasnogórskich, zrodziła się myśl, czy właśnie tej peregrynacji takiej nie rozpocząć, żeby obraz Matki Bożej zaczął wędrować po ojczyźnie. No ale wiadomo, że cudownego obrazu Matki Bożej nie wolno wziąć z Jasnej Góry, żeby on wędrował. Dlatego też pomyślano, żeby namalować kopię właśnie obrazu jasnogórskiego. I wiemy, że malował artysta, zresztą nie znam, ale podobnie Szwed pochodzenia polskiego. Modlono się wtedy na Jasnej Górze i Paulini, i siostry zakonne, no żeby ta ikona była naprawdę piękna, żeby oddawała ten obraz, który jest od 600 lat na Jasnej Górze. I tak się stało. Ksiądz prymas, kiedy zobaczył ten namalowany obraz, bo już wrócił z więzienia, z tego uwięzienia trzyletniego, bardzo mu się spodobała, tak, że jest taka piękna, że taka sama jak właśnie w tym obrazie cudownym, jak oryginał, tak.
Jak oryginał.
I oto właśnie ksiądz prymas pojechał też do Watykanu, zabrał ze sobą arcybiskupa Baraniaka, biskupa Michała Klepacza, sekretarza episkopatu biskupa Zygmunta Choromańskiego. I 14 maja 1957 roku na audiencji u papieża Piusa XII właśnie poproszono, żeby papież pobłogosławił właśnie ten obraz, kopię cudownego obrazu Matki Bożej. I tak się stało, żeby świadczyła też o tej łączności Polski zawsze wiernej właśnie ze Stolicą Apostolską. I oto 19 czerwca 1957 roku przywieziono obraz do Warszawy. I najpierw umieszczony został w archikatedrze warszawskiej. I kiedy przyszła uroczystość Matki Bożej Jasnogórskiej, a jest ta uroczystość 26 sierpnia i to właśnie 1957 roku, ten obraz był na Jasnej Górze. I wtedy ksiądz prymas zapowiedział, że właśnie rozpocznie się, tak jak było wolą tego narodu, Matko Boża przyjdź do nas, wędrówka, czyli peregrynacja obrazu Matki Bożej właśnie w ojczyźnie.
Wędrówka.
I ta peregrynacja rozpoczęła się dokładnie 29 sierpnia 1957 roku od archikatedry warszawskiej.
A potem wędrowała po wszystkich kościołach miasta stołecznego Warszawy, a potem po całej, już można powiedzieć, archidiecezji. I tak rozpoczęła się peregrynacja. Potem wędrowała Matka Boża w swym obrazie diecezji siedleckiej, łomżyńskiej, białostockiej, olsztyńskiej, gdańskiej. No i przerwę zrobiono na czas milenium, właśnie, czyli na tysiąclecie chrztu Polski i tysiąclecie państwa polskiego. I tam, gdzie były uroczystości tysiąclecia, a takie pamiętam również i ja ze swojej młodości, miałem wtedy, ile bym powiedział, 17 lat, pamiętam w Płocku na świętego Stanisława Kostki, bo wtedy obchodzono 13 listopada, a nie 18 września jak teraz. Cały episkopat zgromadził się również i w Płocku. W katedrze były te uroczystości, nie na zewnątrz, bo to już listopad, zimno, ale tłum ludzi był na zewnątrz. Pamiętam, kardynał Wyszyński był arcybiskup Karol Wojtyła, jeszcze wtedy nie kardynał, biskup krakowski i episkopat.
Już ksiądz prałat wyprzedza moje kolejne pytanie, bo ja chciałam zapytać, kiedy poprzedni raz mieliśmy okazję gościć Matkę Boską Jasnogórską w diecezji płockiej, czyli na tysiąclecie.
Rozumiem, dobrze. To znaczy wtedy było na tysiąclecie, ale tylko w katedrze, bo wszystkie katedry obchodziły dziękczynne Te Deum, można powiedzieć, Ciebie Boga wysławiamy za tysiąclecie państwa polskiego i tysiąclecie chrztu Polski. Ale ta peregrynacja właśnie u nas w diecezji, bo pani zapytała o to, rozpoczęła się nieco później. Dopiero w 1975 roku i szóstym. I dobrze pamiętam, już wtedy byłem księdzem, już byłem na drugiej parafii, czyli w Makowie Mazowieckim. No i miałem to szczęście wraz z kolegą, księdzem Tadeuszem, pozdrawiam go, właśnie dzisiaj ma swoje imieniny, ksiądz Tadeusz Zaborny, i z księdzem proboszczem pod jego kierunkiem przygotowywaliśmy właśnie tą peregrynację poprzez misje święte. Redemptoryści prowadzili. Powitanie było nie w kościele, ale na zewnątrz, bo 19 czerwca no to była piękna pogoda, słonecznie, cieplutko, bezdeszczowo i rzesza ludzi zgromadziła się na zewnątrz, na placu przykościelnym. Wtedy nie było takiego komfortu, że nagłośnienie wspaniałe, ale żelozo działało. No ale słychać było też na zewnątrz. Nie wiem, ile tam tysięcy ludzi było, ale cały plac przykościelny był właśnie wypełniony I przewodniczył w tej uroczystości biskup płocki Bogdan Sikorski.
To się działo blisko 40 lat temu.
Dokładnie 40 lat temu, bo w 1975 roku się zaczęła, ale w Makowie, tam gdzie byłem, było to w 1976 roku.
Chciałam zapytać, czy to prawda, że Matka Boska Jasnogórska została aresztowana w czasach komuny i wędrowały same ramy obrazu?
Właśnie pamiętamy, <clears throat> ja trochę pamiętam, <clears throat> bo już byłem młodym człowiekiem, że urządzano uroczystości religijne, ale również dla przeciwwagi były też uroczystości państwowe, gdzie atakowano Kościół, bo to po tym słynnym liście skierowanym w 65 roku ubiegłego wieku, że przebaczamy i prosimy o przebaczenie. No i była walka, no to były czasy komunistyczne, czasy stalinowskie. Wtedy właśnie rządził, czy można powiedzieć na czele partii stał Władysław Gomułka, który no, przeciwnie działał, nie podobało mu się wiele rzeczy. No i wtedy właśnie tłumy ludzi gromadziły się, może to władze tak niepokoiło, obawiali się może jakichś też i niepokojów w Polsce, no ale nie temu służyła przecież uroczystości religijne, że się ludzie gromadzą.
Mhm.
No i właśnie kilkakrotnie przeszkadzano w tym nawiedzeniu. 6 czerwca 1966 roku obraz Matki był Boży odwożony z Lublina na Jasną Górę. Po takich uroczystościach już zatrzymano wtedy. No i tak, tego już.
Transport.
Ale takie można powiedzieć, przerwano tę peregrinację obrazu dokładnie 4 września 1966 roku, kiedy właśnie wieziono obraz Matki Bożej z Jasnej Góry do Katowic, bo tam w Katowicach miała się rozpocząć peregrynacja. No i można powiedzieć, że zatrzymano obraz. Nie pozwolono, żeby zawiesiono, bo na drugi dzień czy za 2 dni miała się rozpocząć uroczysta peregrynacja. No i kazano, żeby wrócił na Jasną Górę. I tak się stało. Nie wolno było, zabroniono. No ale samej idei nawiedzenia nie przerwano.
Na szczęście.
Powiedziano, na szczęście tak. Tak mogę powiedzieć, ksiądz biskup Piotr Libera, nasz biskup ordynariusz, w swoim słowie przed peregrynacją, może na miesiąc, wspomniał, że pamięta tamte czasy, jak peregrynacja była tylko puste ramy, świeca, która symbolizowała Chrystusa światłość i Ewangeliarz. Te trzy symbole, można powiedzieć, wędrowały. I tak było przez 6 lat, do roku 1972, kiedy peregrynacja odbywała się w diecezji sandomierskiej. Znalazł się odważny kapłan, ksiądz Józef Wójcik, już nieżyjący, ale też towarzyszyła mu, czy może dwie siostry bezhabitowe, właśnie jedna pochodząca tutaj z naszych stron, siostra Trentowska, ponoć jeszcze do dziś żyje, ona kierowała samochodem, wtedy jakoś tak mniej patrolowano Jasną Górę, no i pojechali samochodem i ten obraz zabrali i kiedy rozpoczęła się peregrynacja w Radomiu, tak jest, <laughs> kiedy rozpoczęła się peregrynacja w Radomiu, księża wnieśli ten obraz, który był przez 6 lat więziony i przetrzymywany na Jasną Górę, strzeżony przez policję i tak od 72 roku już obraz Matki Bożej wędruje.
Taka akcja troszeczkę jak z Jamesa Bonda. Mhm.
Nie same ramy, nie świeca, nie Ewangeliarz, ale obraz Matki Bożej.
Od 20 czerwca <clears throat> obraz gości w diecezji płockiej, ale przybycie obrazu poprzedziły liczne przygotowania. Jakie to były? W jaki sposób diecezja i nasze dekanaty się przygotowywały na przybycie Matki Boskiej Jasnogórskiej?
Przygotowanie trwało przynajmniej rok. Przeżywaliśmy tak zwaną nowennę, czyli 9 miesięcy przed rozpoczęciem właśnie tego nawiedzenia były już takie przeprowadzane informacje, nabożeństwa, nawiązywanie do tego, że będzie peregrynacja. Ksiądz biskup też list właśnie skierował do diecezjan, informując, że 20 czerwca 2015 roku rozpoczniemy uroczyście peregrynację obrazu Matki Bożej. Zakończyła się wcześniej w archidiecezji warszawskiej. No a te przygotowania to przede wszystkim informacje jakieś, modlitwy,
To ważne też duchowe wydarzenie i trzeba było duchowo też się przygotować.
duchowe, tak. Nie może to być tak bez przygotowywania, tylko musiało temu towarzyszyć.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, cały rok i modlitwy, tak zwana nowenna. W każdą niedzielę wspominaliśmy o tym, chociaż jedno zdrowaśkie, czy nawet więcej trochę modlitwy.
Mhm. Odbywały się też rekolekcje.
Ale już bezpośrednim przygotowaniem w każdej parafii to jest zarządzenie i zresztą inaczej być nie może. Zarządzenie biskupa mają się odbywać rekolekcje. O, jeszcze były takie spotkania duszpasterskie dla księży w okresie świąt wielkanocnych, gdzie Paulini z Jasnej Góry przybyli, żeby nas poinformować. Byli biskupi z innych diecezji, żeby się podzielić swoim świadectwem, jak ta peregrynacja przebiegała. Także byliśmy uczuleni na to, żeby to nie było tylko zewnętrzne jakieś przybycie obrazu, ale żebyśmy duchowo do tego się też i my kapłani, ale też i nasi parafianie się przygotowali.
No i takim bezpośrednim przygotowaniem to już były rekolekcje, trzydniowe rekolekcje, a kto chciał misję, no to wiadomo, że dłużej troszeczkę. Misje trwają w parafii cały tydzień, a więc dłuższy czas przygotowywali. Teraz w październiku, jak spodziewaliśmy się, to też poprzez modlitwę różańcową trwały te przygotowania. Nie wszyscy na różaniec do kościoła przychodzą, ale zachęcaliśmy na między innymi ja też, żeby w swoich domach chociaż odmówić jedną dziesiątkę różańca, litanię do Matki Bożej, wspólnie w rodzinie, no żeby jakoś wewnętrznie przygotować się na to spotkanie z Matką Najświętszą w tej cudownej właśnie ikonie, która wszystkie parafie już kiedyś odwiedziła, a teraz ponownie odwiedza, bo to już jest, można powiedzieć, drugi etap nawiedzenia. Zakończył się wtedy w 1980 roku, ta pierwsza peregrynacja, a druga, w której teraz uczestniczymy, jest od 1985 roku, a więc już 20 lat peregrynacja właśnie trwa po raz wtóry, bo wyrosło w tym czasie też nowe pokolenie.
Mhm. To też jest duże przedsięwzięcie logistyczne i wiem, że była ścisła współpraca służb mundurowych i samorządów w tym przedsięwzięciu.
No bo sami też nie dalibyśmy rady wszystkiemu. Trzeba zabezpieczyć, musi być zachowany porządek. No tutaj duży udział mają strażacy na przykład, oni zawsze są aktywni i są obecni i na uroczystościach państwowych, ale również i kościelnych, tak było zawsze i obecnie są pierwsi. No ale też na jakiś czas, może 2 miesiące przed peregrynacją, było też i u nas w mieście spotkanie z panem prezydentem, z panem starostą, z komendantem policji, z komendantem straży, z kierownikiem zarządu dróg właśnie. Proboszczowie wszyscy byli. No i te sprawy też omawialiśmy, żeby to przebiegało jak najlepiej i rzeczywiście te służby włączają się. Ja na przykład nie mam straży ochotniczej w parafii, a we wszystkich parafiach jest. Jest 9 parafii i w Szulcu Leżyżu, i w Lekowie, i w Zeńboku nawet małej parafii, i w Wysakowie, i w Grudusku, w Kozin. Wszędzie są ochotnicze straże, natomiast u mnie nie ma, więc też odwoziliśmy obraz, oddając do Maluszyna też w obecności, ale tym bardziej moich parafian ze straży właśnie zawodowej, no po uzgodnieniu z panem też komendantem. Ale tutaj też ma duże znaczenie też i zarząd dróg. Wcześniej jadą, też sprawdzają, czy tam nie ma jakichś, powiedzmy, na drodze, no chociażby przewróconego drzewa, czy coś, czy jakichś prac na drodze, no żeby to przebiegało sprawnie.
Mhm. I policja też zabezpiecza tą wędrówkę.
A policja eskortuje, zabezpiecza zawsze, no.
Bo przy takim dużym tłumie niestety nie jest trudno o jakiś wypadek, prawda?
Ale samo przewiezienie, proszę panią, też to wygląda pięknie, bo wóz policyjny idzie na przedzie, za nim samochód kaplica, w którym wieziony jest obraz Matki Bożej.
Mhm. Mhm.
Na ogół za samochodem jeszcze jedzie samochód, za tą kaplicą jedzie samochód strażacki. No i to wygląda bardzo pięknie, momentami są włączane sygnały. Jak odprowadzaliśmy obraz do Malużyna, to jednocześnie no, banderia motocykli przyjechała właśnie, tak się zorganizowali, że chyba tak liczyłem, że około 30 motocyklistów od mojej parafii poprzez tutaj miasto, no na sygnale takim świetlnym policja, tutaj jechaliśmy w kaplicy, ojciec prowadzący kustosz, opiekujący się obrazem też w mieście włączył sygnał. No widząc to ludzie też zatrzymywali się, widząc, że coś ważnego się dzieje. A przede wszystkim
No aura w tym roku jest łaskawa dla motocyklistów, bo w zeszłym roku o tej porze już był śnieg.
tak. A jechaliśmy na przykład tutaj na skrzyżowaniach, to też stał policjant, także już w niedzielę wszystkim po tej uroczystości podziękowałem i policji na czele z komendantem, i straży na czele z komendantem, i panu prezydentowi, i staroście, tak, tak, i wszystkim służbom.
I z tego miejsca również dziękujemy i prosimy o jeszcze. <laughs>
No poprosiłem też w imieniu księży, żeby wywieszono flagi, no, narodowe są papieskie, żeby zaznaczyć, że coś ważnego właśnie w naszym mieście się tutaj dzieje.
Się dzieje. Powiedzmy, pod jakim hasłem odbywa się peregrynacja obrazów diecezji płockiej?
No ogólne takie hasło jest: z Maryją ewangelizujemy Kościół Płocki. Także przekładając to na lokalne, że z Maryją ewangelizujemy nasze parafie właśnie. No wiadomo, że słowa Pana Jezusa nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię, no zawsze są aktualne. Nigdy nie jesteśmy tak doskonali, żeby powiedzieć, że już nie potrzebujemy żadnego tutaj nawrócenia, ale właśnie potrzebujemy. No i to jest taka, no mówimy dziś o nowej ewangelizacji, to jest może w nowym wydaniu jakby uwspółcześniona ta sama Ewangelia. Między innymi
Czy ta ewangelizacja się udaje? Czy ksiądz prałat zauważył już jakieś przypadki nawrócenia się? I w ogóle z jakim zainteresowaniem spotyka się ta wędrówka Matki Boskiej?
no, w większości parafii prowadzą rekolekcje ojcowie Paulini, nawet tutaj w mieście. W parafii Matki Bożej Fatimskiej prowadził Paulin, u mnie prowadził Paulin, w parafii Matki Bożej, przepraszam, u Franciszka Paulin, u Świętej Tekli ojciec Paulin. No i uważam, że to stróżowie obrazu jasnogórskiego powinni właśnie jak najbardziej się pokazać tutaj. Ludzie się garną, lud Boży, no prowadzimy też dzieci, bo nie sposób, no, w szkole są w tej chwili, wakacje, no nie mieli szkoły, ale też niech uczestniczą, partycypują, niech zobaczą. <clears throat> Bo oni jeszcze kiedyś Doczekają może następnej peregrynacji gdzieś za 50 lat, ale to się też koduje taka uroczystość w sercu młodego człowieka. Między innymi w procesji bierze udział chociażby ten mały Ciechanów u mnie, bo to ze szkoły piątki dzieciaki są w strojach ludowych, tak.
W strojach ludowych.
Także tutaj młodzież się angażowała bardzo i nieśli obraz Matki Bożej, i dziewczęta, i chłopcy, i matki. No, także i rekolekcje same też pięknie przebywały, dużo ludzi do spowiedzi przystępowało. No i przede wszystkim,
Było też czuwanie przy obrazie.
no to jest pobyt obrazu Matki Bożej, trwa prawie że 24 godziny. I najpierw jest to powitanie, potem są czuwania, między innymi apel jasnogórski o 21, nawiązując do jasnogórskiego apelu, potem o 12 jest taka piękna uroczystość, mówimy pasterka Maryjna, na niej gromadzą się kapłani, rodacy z tej parafii, no i księża, którzy pracowali kiedyś w parafii. No i sporo wiernych, pełne ławki w kościele były, także uroczystość taka bardzo, można powiedzieć, sentymentalna, ale też wspomnienia dawne. Ksiądz proboszcz wita tych, którzy pracowali, przypomina ich nazwiska, może nie zawsze po 30 latach można rozpoznać człowieka, bo trochę <laughs> inaczej wygląda. No i potem już od północy po tej pasterce czuwania są do godziny 6 rano, godzinki, i potem młodzież, dzieci, ludzie chorzy i trwa to do godziny 14, do 15, kiedy następuje uroczyste pożegnanie i przekazanie do następnej parafii.
Przekazanie. Mhm. Jaki wpływ na wiernych może mieć to wydarzenie? Bo to jest wielkie wydarzenie w życiu Kościoła.
No, myślę, że bo tak jesteśmy, że może spontaniczni, że samą uroczystość przeżywamy, ale ona, ta peregrynacja powinna wydać jakieś duchowe owoce, żebyśmy stali się bardziej aktywni, może religijnie. Bardziej poczuli się odpowiedzialni za parafię, za Kościół. Może żebyśmy bardziej przekazywali dzieciom naszą wiarę, czuli się odpowiedzialni za młode pokolenie. No i musi
Żebyśmy byli wierzącymi i praktykującymi.
i praktykującymi, jak najbardziej tak. No, ksiądz biskup przypomina nam, że po tej peregrynacji no, chciałby się dowiedzieć, co jest kontynuowane w parafii. Ja też trudno mi tak powiedzieć, no co by. Mówię na przykład chociażby, jak zadzwonię do kogoś i powiem szczęść Boże, to zatyka kogoś. On na przykład mówi, a co się stało? No po kilku sekundach odzywa się, kto to dzwoni? A ja mówię, ksiądz proboszcz. No i mówię, a może byśmy się częściej pozdrawiali, szczęść Boże, chociażby po tej uroczystości bardziej byli Chrystusowi. Tak, może żeby więcej modlitwy było w domu.
Bo na przykład uważam, że upadła wspólna modlitwa rodzinna. Kiedyś się pamiętało, że rodzice, ja jestem ze wsi, przychodzili z pracy, mój ojciec rano klękał i modlił się. Ja to widziałem. Wieczorem modliliśmy się na różańcu, droga krzyżowa, gorzkie żale były, wspólny pacierz. Nawet pamiętam, jak już jako kleryk chodziłem sobie tak wieczorem i słyszę u sąsiadów za oknem, a oni umarli, babcia została. Wspólnie te dzieciaki z tą babcią głośno się modliły i one znały modlitwy i te Ojcze Nasz, i Zdrowaś Mario, i wierzę w Boga, i inne modlitwy. Tak, a obecnie nie wiem, czy właśnie w rodzinach się modlimy. Warto by było o tym pamiętać. To jest też, można powiedzieć, owoc peregrynacji. No każdy był taki dzban, można powiedzieć, stągwia mówimy. Tak jak to te stągwie napełnione zostały wodą i potem nastąpił cud przemiany w wino i ludzie nam składali swoje jakieś tam postanowienia, swoje przyrzeczenia, jakieś słowa kierowali właśnie do Matki Bożej, żeby to się może w ich życiu spełniło. No może trzeba było do tego zajrzeć, co wierni właśnie tam Matce Bożej chcieli powiedzieć i z tego by należało też jakąś listę stworzyć, co my mamy teraz uczynić, żeby to nie tylko wspomnienie zostało, ale owoc tej peregrynacji. Między innymi też planowane jest takie nawiedzenie mniejszego obrazu właśnie w rodzinach. Niektórzy księża już jakby po peregrynacji rozpoczęli nawiedzenie rodzin w parafii, ale jest zarządzenie, że jak już peregrynacja się skończy, a zakończenie będzie w Katedrze Płockiej 11 czerwca 2016 roku, no, żeby można było też jeszcze, żeby ten obraz peregrynował po rodzinach. Z tym, że chciałem dodać też, że ta peregrynacja jest w kontekście wielkich wydarzeń u nas w diecezji. Niedługo będzie uroczyste zakończenie 43. Synodu Diecezji Płockiej. To jest ważne wydarzenie. Ono trwało kilka lat przygotowania, teraz są tworzone dokumenty już opracowywane, przegłosowane wcześniej były, dyskusje były. Ksiądz biskup pisze, że około 2000 ludzi brało udział czynny właśnie w tych pracach synodalnych, w parafiach mam na myśli. Poza tym w tym roku przeżywamy 940. rocznicę powstania naszej diecezji. Jest to diecezja jedna z najstarszych. A więc w takim kontekście przeżywamy i za rok będzie 1050. rocznica chrztu Polski. A jeszcze trzeba powiedzieć, że w przyszłym roku mamy w Krakowie Światowe Dni Młodzieży.
Dni Młodzieży.
Właśnie i jakby można powiedzieć, przygotowujemy się poprzez tę peregrynację do tych wydarzeń i do 1050. rocznicy Chrztu Polski, no i teraz 940. rocznica istnienia naszej diecezji, no i Światowe Dni Młodzieży, tak.
Peregrynacja odbywa się według ściśle ustalonego harmonogramu. Powiedzmy jeszcze, jakie parafie w dekanacie ciechanowskim odwiedzi obraz?
No, w naszym dekanacie zachodnim, ciechanowskim, już peregrynacja się zakończyła.
Się zakończyła. Mhm.
Rozpoczęła się 14 października, no i 22, 3, można powiedzieć, dobiegła końca.
Mhm.
Teraz jest peregrynacja w dekanacie ciechanowskim zachodnim.
Zachodnim.
Obecnie obraz jest Matki Bożej w parafii Pałuki. Będzie potem przekazany jeszcze do innych parafii, między innymi została parafia Świętego Józefa, czyli Fara, jeszcze parafia Sońsk, jeszcze Ciemniewko, Gąsocin, Łopacin.
I zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w peregrynacji, bo najbliższa taka okazja, żeby zobaczyć ten obraz ponownie, obraz Matki Boskiej Jasnogórskiej, będzie za 50 lat.
Już za 50 lat, mniej więcej, tak jest.
Dziękuję bardzo za dzisiejszą wizytę w studio. Ja przypomnę, że moim Państwa gościem był dzisiaj ksiądz prałat Eugeniusz Graczyk, dziekan dekanatu ciechanowskiego zachodniego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu za to, że byliście właśnie w mojej parafii, bo nie tylko parafianie byli, ale widziałem też i sporo osób z Ciechanowa, którzy pragnęli spotkać się z Matką Bożą poprzez tę cudowną ikonę.
Na kolejnego gościa dnia zapraszamy jutro o 13:10. Do usłyszenia. Edyta Szewczyk.